Dziś pokażemy, jak w prawidłowy sposób przygotować do malowania agregat na przykładzie modelu W T trzydzieści dwa H firmy WABROTECH. Zanim rozpoczniesz malowanie, koniecznie zapoznaj się z kartą techniczną farby dołączoną przez producenta. Jeśli takiej karty nie ma, spróbuj skontaktować się z dystrybutorem farby i upewnij się, że można nią malować z wykorzystaniem naszego agregatu. W karcie technicznej znajdziesz przede wszystkim, jaką dyszę oraz jakie ciśnienie producent zaleca do malowania. Po rozłożeniu zestawu dokręć uchwyt dyszy wraz z dyszą i uszczelką na gwint siedem ósmych cala pistoletu. Rozwiń wąż i podłącz jeden koniec do pistoletu na gwint jedna czwarta cala. Użyj dwóch kluczy i upewnij się, że dokręcenie jest dokładne. Drugi koniec węża podłącz do agregatu. Uwaga! Przed każdorazowym użyciem i po około dwóch do trzech godzinach pracy agregatu nanieś na tłok dwie trzy krople oleju wazelinowego przez otwór nad pompą. Znajdziesz go w zestawie. Ważne, aby upewnić się, że gniazdo elektryczne jest odpowiednio uziemione. Dłuższe przedłużacze mogą nie zapewnić stabilnego zasilania agregatu, co wpływa na jego pracę, a nawet żywotność podzespołów elektronicznych. Podczas podłączania agregatu należy upewnić się, że przełącznik jest ustawiony w pozycji wyłącz, a potencjometr regulowania ciśnienia jest obrócony całkowicie przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Zwróć uwagę, aby zawór pracy był ustawiony w dół, w pozycji przelewowej. Wciśnij i poruszaj delikatnie stalową kulkę w zaworze zlokalizowanym przed wężem ssącym bądź sitem ssącym, w zależności od modelu agregatu. Wąż ssący wraz z rurą odprowadzającą należy umieścić w pojemniku z wodą. Włącz urządzenie. Obróć potencjometr regulacji ciśnienia, aż woda zostanie zaciągnięta przez rurę ssącą i wyłącz urządzenie. Wąż ssący wraz z rurą odprowadzającą należy zanurzyć całkowicie do pojemnika z farbą. Musi być on wypełniony przynajmniej w jednej drugiej pojemności pojemnika. Włącz agregat. Kiedy zobaczysz farbę wydobywającą się z rurki odprowadzającej, skieruj pistolet do kubła na odpady, obróć zawór pracy do pozycji natrysku. Pistolet musi być skierowany do kubła na odpady, dopóki nie zobaczysz, że wydobywa się z niego tylko farba. Zwolnij spust i włącz jego blokadę. Agregat jest gotowy do pracy. Więcej szczegółowych informacji znajdziesz w instrukcji produktu.